Nic mi się nie chce. Nie mam na to ochoty. Chodzę ciągle wkurwiony i ociążały. Nawet nie czerpię przyjemności z tego, co jem.
Takie właśnie myśli towarzyszyły mi 5 lat temu w momencie, kiedy już chodziłem na siłownię. Ćwiczyłem wtedy 5-6 razy nawet w tygodniu, a pomimo to i tak nie byłem szczęśliwy. Czy właśnie nie powinno wyglądać to tak, że w momencie, kiedy chodzisz tyle razy na siłownię, powinieneś być szczęśliwy? Bardziej skłonny do działania? Przecież właśnie wtedy myślałem, że skoro dobijam kalorie, trzymam się wyznaczonego makro, to tak to powinno właśnie działać. I uwierz mi, w tamtym okresie wcale nie jadłem jakoś bardzo dużo syfu. Faktycznie czasami zdarzyło się, że tam na masie, kiedy miałem 5000 kalorii zapotrzebowania, zdarzyło się zjeść jakieś lejsy prosto z pieca, czy dobić to jakimiś tostami w takiej po prostu bardziej odchudzonej wersji. I dzięki tym doświadczeniom nauczyłem się jednej bardzo ważnej rzeczy, która dosłownie odmieniła moje życie i zacząłem czuć się dużo lepiej niż wtedy. Jakość produktów oraz to, co wprowadzasz do swojego organizmu, to rzecz nadrzędna i najważniejsza w Twojej diecie. Będąc mężczyzną w obecnych czasach, szczerze masz przejebaną sytuację. Nie będąc tego świadom, co tak naprawdę jesz. W momencie, kiedy nie zwracasz uwagi na składy żywności. Nie obchodzą Cię te zbędne kwestie zdrowotności posiłków, czy nawet jesz syf i uważasz, że czujesz się po nim świetnie.
So good and tasty.
Lecz muszę Cię zmartwić. To tylko złudne wrażenie, że wszystko jest w porządku. Bo uwierz mi, prędzej czy później skutki takiego żywienia po prostu nadejdą. Obecna narracja prowadzona w social mediach czy też zwykłych mediach, jeżeli chodzi o dietę, to istny kabaret. Coraz większe rozpopularyzowanie podejścia jedz co chcesz, wyglądaj jak chcesz, tych wszystkich świetnych fit produktów wypełnionych olejem rzepakowym czy sztucznymi słodzikami, czy też patrzenie tylko i wyłącznie na produkty pod względem białka, tłuszczy i węglowodanów. Przecież to jest najważniejsze. Dobijanie kalorii i trzymanie się makroskładników. Do tego tak naprawdę narasta coraz większa pandemia wypuszczania produktów typu zero, czy też tych z wysoką zawartością białka. Przy tym pełnych syntetycznych witamin, czy też minerałów oraz coraz większego dodawania oleju słonecznikowego, czy też rzepakowego do podbijania walorów smakowych danego produktu. Więcej na ten temat poruszyłem w tym filmie przypiętym tutaj, więc możesz sobie po prostu wejść i obczaić. I wiesz, co mnie najbardziej w tym śmieszy? Że ludzie z tytułami, którzy w teorii powinni przekazywać Ci dobre, sprawdzone informacje, mówią na przykład, że miód to w 99% praktycznie Sam bezwartościowy cukier, który notabene nie ma żadnych wartości. Sami przy tym jedzą estrogenowe tofu i nazywają posiłek jajecznicą.
O kurwa, to.
I co najważniejsze, w momencie, kiedy obrażają te produkty, takie jak miód, w ogóle nie poruszają takiej tematyki, jak na przykład szlaki metaboliczne, czy przyswajalność, czy też nawet tego, jak poszczególne jedzenie jest odbierane przez nasz organizm. I narracja tych osób zazwyczaj jest skuteczna. Wiesz czemu? Bo w momencie, kiedy cokolwiek zmienisz w swojej diecie i na przykład zaczniesz trochę czyściej jeść, po prostu jeść mniej kalorii, to wiadomo, że uzyskasz jakiekolwiek efekt. Tak samo w momencie, kiedy jesteś początkującym, dopiero co pójdziesz na siłownię, pochodzisz na siłownię regularnie, podotykasz tej sztangi, powykonujesz te ćwiczenia, to tak czy siak, nieważne jak chaotyczny będzie Twój plan, i tak uzyskasz jakiekolwiek efekty. Bo dojdzie tutaj do procesu zwanego newbie gains, czyli po prostu zwykłego zaadaptowania się Twojego organizmu do środowiska, w którym wcześniej nie przebywałeś. Tak samo jest w przypadku diety. Po prostu jest akcja, jest reakcja. Więc właśnie dlatego te chujowe porady po prostu działają. A większość osób podąży właśnie tą ślepą narracją, że wystarczy tylko liczyć makro, bo po prostu jest to łatwe i przyjemne i tak naprawdę możesz zaspokajać swoje pokusy w dowolny sposób. Dlatego tak wiele ludzi tym podąża i uważa to za coś słusznego, tylko problem w tym, że nie są świadomi, jakie ma to przełożenie na ich hormony, czy też nawet na zdrowie ich narządów. I ja również nie jestem święty. Sam uległem tej manipulacji. I powiem Ci jedno, to wszystko działa, ale do pewnego momentu i wcale nie musi być zdrowe. Starałem się naprawdę jeść czysto, przy tym jedząc naprawdę niewiele przetworzonej żywności. Aczkolwiek wiadomo, czasami po prostu zdarzało się coś wrzucić na dobicie kalorii, takiego, nie wiem, Monsterka, Tigera, czy też lejsy prosto z pieca. Najważniejszy aspekt, na który wtedy zwracałem uwagę, było to, żeby przecież makro się liczyło. No i się liczyło. Problem w tym, że moja sylwetka wtedy nie była na jakimś dobrym poziomie, już nie wspominając o tym, jak się czułem, czy jak wyglądała moja twarz z powodu jedzenia tych produktów. Ale zawsze szukałem powodu gdzie indziej. Bo widzisz, jestem człowiekiem, który po prostu nigdy nie odpuszcza, nigdy nie daje za wygraną. Zawsze w momencie, kiedy pojawia się jakiś problem, na pewno istnieje na niego jakieś rozwiązanie. Więc po prostu zacząłem szukać odpowiedzi. Przestałem jeść płatki owsiane, ryże, kasze, po prostu źródła węglowodanów złożonych. Zamieniłem kurczaka na indyka, zacząłem jeść steki, przestałem bać się tłuszczy. Jeżeli chcesz poznać pełną listę produktów, które jem, wbij pierwszy link w opisie, znajdziesz tam po prostu całą pełną listę produktów, które wybieram. I to właśnie od tamtego momentu tak naprawdę wszystko się zmieniło. Moja sylwetka zaczęła wyglądać dużo lepiej, posiadała coraz lepszą definicję, posiadała coraz więcej szczegółów. Tak samo jeżeli chodzi o cerę i o moją twarz, sprawa ogromnie się poprawiła, bo po prostu przestałem wyglądać jak estrogenowy ziemniak z trądzikiem. A to, jaki miało to wpływ na moje samopoczucie, to naprawdę coś kurwa wspaniałego. I jak myślisz, dlaczego tak się stało? Bo zacząłem jeść produkty pierwsze, produkty nieprzetworzone.
które nie posiadają tych wszystkich zbędnych, niepotrzebnych Ci substancji. Bo to właśnie te niepotrzebne składniki tych produktów powodują na przykład to, że jakieś sztuczne, syntetyczne składniki wpływają na stymulację Twojego mózgu. Po drugie, możesz zaobserwować, że coraz więcej dodaje się oleju rzepakowego do żywności, czy też oleju słonecznikowego, który po prostu służy jako podbicie walorów smakowych. I ten olej nie ma żadnych kurwa wartości. Ten tłuszcz jest tylko przewodnikiem smaku, a w przypadku tych wszystkich batonów proteinowych czy jakichś fit produktów, do których jest dodawany, jest po prostu on najbardziej budżetową opcją, która nie kosztuje zbyt wiele, by podbić ten smak. I najważniejsze, co musisz z tego zrozumieć, to te rzeczy są zbędne, do niczego ci niepotrzebne i jedyne, co powodują, to niszczą Twoje narządy i Twoje zdrowie, czy też na przykład powodują, że Twój organizm może całkiem inaczej interpretować fruktozę pochodzącą z owoców. Oczywiście skutków spożywania takich olejów jest dużo więcej. Są one na przykład toksyczne dla wątroby, czy też potrafią nawet zwiększać one chroniczny stres. Lecz musisz pamiętać, że kwestią kluczową, która odpowiada za Twoje samopoczucie, czy Twój performance w ciągu dnia, jest testosteron. Lecz nie możesz mieć wysokiego poziomu testosteronu w momencie, kiedy Twoje narządy działają nieprawidłowo, bądź też po prostu są w słabszej kondycji przez to, co spożywasz. Przez produkty, których człowiek w teorii nie powinien spożywać. Człowiek powinien jeść produkty najbardziej podobne do jego tkanek, a nie rośliny, które na przykład wyrastają z ziemi i wykształciły sobie substancje antyodżywcze jako środek obronny przeciw drapieżnikom i która większość z nich nie nadaje się do jedzenia na surowo. Przez co w momencie, kiedy to spożywasz, może to wpływać na Twoją kondycję oraz zdrowie Twoich narządów, co z kolei będzie sprawiać, że możesz mieć problemy z testosteronem, gdyż nie będzie on na takim poziomie, jakby był w momencie, kiedy byś tego nie robił. Bo poziom testosteronu zależy tylko i wyłącznie od tego, w jak dobrym stanie są Twoje narządy oraz Twój cały organizm oraz umysł. Jak miałem się czuć świetnie w momencie, kiedy bezwartościowy ryż zalegał mi na żołądku przez kilka dobrych lat? Jak moja sylwetka miała wyglądać dobrze w momencie, kiedy jadłem jakiegoś batona proteinowego pełnego sztucznych substancji, cukrów prostych i białka z serwatki? Potrzebujesz energii? To jesz daktyla albo łyżkę miodu. Potrzebujesz białka? To jesz jaja, steki, wątróbkę wołową, czy na przykład indyka. Swoją drogą wątróbka wołowa czy też jajka to jedne z najlepszych produktów, jakie istnieją. Szczególnie wątróbka wołowa, która jest po prostu istną bombą witaminową, pełną minerałów czy też witamin oraz jest ogromnym źródłem cynku. Oczywiście, że wszystkie z tych wymienionych rzeczy, takie jak owoce, steki, są zazwyczaj droższe. Ale co z tego? Ty tu widzisz problem, a ja widzę okazję, by sprawić, żebyś zarabiał więcej pieniędzy, żebyś jadł tak, jak powinieneś jeść, by być zdrowszym. Jesteś tym, co jesz. Na szali jest tak naprawdę twoje życie i zdrowie i twoja cała przyszłość. A jedynym twoim usprawiedliwieniem jest to, że po prostu nie możesz sobie pozwolić na tą dietę. To czas coś zmienić w swoim życiu. Przestań myśleć tak niskolotnie. Jeżeli wciąż uważasz, że to jest wystarczający powód, by tak myśleć, że te produkty są drogie, więc ich nie będę kupował, to po prostu stąd wyjdź i tego nie oglądaj. Bo prawda jest taka, że jest coraz mniej na rynku naturalnych, zdrowych, nieprzetworzonych produktów z lokalnych jakichś gospodarstw, tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu większe firmy ich wygryzły z rynku, czy też na przykład te firmy upadły w wyniku pewnej choroby. I to nie jest żadne wystarczające usprawiedliwienie, byś wybierał te gorsze alternatywy. Albo zaczniesz być świadomy, zaczniesz drążyć, zaczniesz się edukować, dowiadywać się więcej na ten temat, czy po prostu jednoczyć się z ludźmi, którzy nie mają zamkniętego myślenia i chcą po prostu być zdrową, najlepszą wersją siebie, by spełniać swoje marzenia. Jeśli wybrałeś tą opcję, to kliknij w drugi link w opisie. I podsumuję ten odcinek jednym cytatem. Bezmyślnym życiem człowiekowi żyć nie warto. Więc po prostu podejmij decyzję. Na razie.